Siema, siema, z tej strony Pajaczek, witam was na kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bedwarsy, ale musimy zrobić bardzo wielką obudowę łóżka. Jeżeli pod tym filmem wbijecie 10 łapek w górę, to na kanał wlatuje kolejny odcinek z Bedwarsów. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, zaczynamy naszą pierwszą rundkę. Ja tu jestem czerwony. Łóżko sobie budujemy pierwszą warstwą, czyli gliną. Zaraz sobie budujemy kolejną, tylko fajnie by było, gdybyśmy pokonali niebieskiego. To wtedy będziemy kolejne warstwy wkładać, więc sobie chwilkę poczekamy. Albo teraz sobie obudujemy szybko wełną. Dobra, mamy ładnie... O! TNT jumpa do mnie. A, nie zrobił. Dobra, o, dobra. Mamy ładnie. A więc lecimy. Dobra. O te! Ty! Prawie zginąłem. Muszę się uleczyć. Bambiaj. Ty! Dobra, udało nam się, zabiłem go. To widzowie zwojdujmy, bo mam bardzo mało HP, to zwojdujemy szybko. Dobra, jestem z powrotem. To sobie tu kupimy seta i teraz może obudujmy endstone'em. Endstone'em sobie teraz obudujemy łóżko dalej. Dobra, mamy obudowane tu ładnie endstone'em łóżeczko. To sobie jeszcze tak damy. I w ogóle, że widziałem, że wojnę miał żółty z białym, bo tam wcześniej z łóżką zniszczył. Teraz spróbujmy sobie obudować szkłem łóżko i zaraz pójdziemy się bić. Szkłem i idziemy się bić. Widzowie, niestety to dużo szkła nam nie starczy, więc mam taki plan, że pójdziemy sobie do niebieskiego po surowce i białemu możemy, bo on teraz poszedł, to możemy białemu teraz zniszczyć łóżko i wrócimy do nas. Dobra, to lecimy sobie do pana białego. Dobra.
Dobra. Nie! Nie! Zginęliśmy. Dobra, widzowie, podbudujemy się. O nie, o nie! Chyba zielony mnie dopadnie. Błagam. Nie udało się. Gdzie jest zielony? O nie! Nie! My tak się postaraliśmy nad tą budową łóżka. Dobra, to my jesteśmy już u niebieskiego. Oj, oj, oj. Nie udało się. To zielony kampi. Nie wiem, czy chce ktoś napisać. No co ci taka obudowa? Chłopie, ja nagrywam odcinek. Dlatego mi taka obudowa, bo nagrywam odcinek, ziomuś. Nie idzie do mnie. Dobra, lecimy. Sobie diamenciki weźmiemy. I się podbudujemy do zielonego. Dobrze by było, gdy ten zielony nie poszedł na mnie, tylko poszedł na białego, właśnie tak jak to chyba robi. No. Dobra, spróbujmy szarpać. I niestety już teraz nie możemy się zająć obudową łóżka, tylko pokonaniem przeciwnika. Dobra, widzowie, pójdźmy sobie na emeraldy. No nie! Żółty. Idziemy za nim. TNT stawia. Fireball? Nie. Nie wiem, jaki zostawił. On się na mnie szykuje. Ucieka, ucieka. Niech białym rozwalam łóżko. Dobra, widzowie, pójdźmy sobie właśnie na te moje emeraldy, co chciałem. Tylko żebyśmy nie spadli. Nie! No nie! Puściła mi się spacja. Oj, oj, oj. No dobra, ale dobra runda. GG.
Kolejna runda, ja tu jestem czerwony. Buduję teraz łóżko wełną. Chodź tu. Nie! Jedno HP mu zostało. A! Spadł. Lecimy. Dobra, lecimy. Dobra, mamy go. Chodźmy teraz obudować dalej nasze łóżko, więc wojdujmy szybko. Zwojdujmy i lecimy na moje łóżko dalej obudowywać. Dobra, już jestem, więc obudujmy nasze łóżko endstone'em. Dobra, mamy. Kolejną warstwą może będzie glina. I teraz glina, bo już tutaj blok się jeszcze nam zmieści. Dobra widzowie, lecimy sobie... Na kogo my możemy? Na żółtego. A to sobie pójdźmy na emeraldy. To jeszcze sobie dodamy obsydian do naszej obudowy. Jany, prawie bym spadł. Wypuścił mi się. Ty, morski spadł i się tak wkurzył, że wyszedł. I zostałem tylko z żółtym, okej. Dobra. Więc pójdźmy sobie na emerald, zanim on to zrobi. Nie, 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 nie. Nie zrobiłem ostatniego błędu z takiego odcinka. Dam wam link do tego odcinka w opisie, w którym popełniłem ten błąd. To był w odcinku z teksturpaków. Popełniłem taki błąd, że na tej mapie podrzuciłem się fireballem. Mamy tu pana żółtego. I on do mnie idzie. Ja sobie zbiorę tymczasem emeraldy. Dobra. O, nie!
TNT postawiłem, ale nie wiem, czy to wysadzi. Nie wysadziło. Na wszelki wypadek wyrzucę emeraldy, bo ja się boję, że żółty mnie zabije. O! O! Szybko! Uciekamy! Nie, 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 nie. Jeny! Żółty, nie, idź sobie, idź. Nie mam mało HP. Szybko, szybko, szybko! Nie! Wełna była! O nie! Widzicie, takim sposobem mógł żółty zdobyć ten. Dobra, widzowie. Lecimy na niego. Lecimy na żółtego. Nie będziemy zbierać emeraldu, bo musimy pokonać żółtego. On się boi, że ja do niego pójdę. Spadł! Jeny! Jak? Co jest? Firebole tu jego poleciały. Nie! No co jest? Czekamy? Tak! Gdzie jest? Tu! No nie! Ale ma rozwalone łóżko. Ale akcja, widzowie. Lecimy. Ostateczna walka. Ja prawie bym zginął. Kupmy sobie diamentowy mieczyk. Wiedziałem. O nie! Zablokowałem się. Wracamy się. Ja nie mogę, prawie bym zginął.
Dobra, widzowie, teraz czekamy na żółtego. Pójdziemy sobie do zielonego, załatwimy sobie więcej refili. Dobra, widzowie. Cześć, żółty. No nie, nie mam już fireballi. Gonię go. On do siebie idzie. Nie zdąży. Lecimy. Refil. Potka. I lecimy. Gdzie jest? Tu jesteś! Bijemy go! Bijemy cię! Nie! Nie, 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 nie! Nie! Znowu! O nie! Ale dobra runda. GG. Kolejna runda. Ja tu jestem złoty. Łóżko teraz sobie budujemy gliną. Chyba nam się uda drugą warstwą. No więc budujemy drugą warstwą. Nie, morski jeszcze nie idzie. Okej. Teraz sobie zbieramy itemki i idziemy do niego. Lecimy. Dobra. Chodź tu. Ty. Nie! Oj, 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 było blisko. Dobra. Lecimy. Mamy.
Dobra, wojduj. Wajdzik. Ty! Ty, jak on zginął? Chyba TNT. Dobra. Ja nie mogę. Dobra, musimy naprawić to łóżko. Dobra, łóżko naprawione. Tu jeszcze. To idziemy na innych. Albo obudujmy sobie teraz kolejną warstwą. Czyli endstone'em. Ale chyba nam nie wystarczy. Dobra, ale kogo my tu mamy? Żółty i niebieski zostali. Nawet nieźle. Dobra, mamy endstone'em obudowane. Teraz czas polować na graczy, więc sobie pójdziemy na emeraldy. Dobra. Więc sobie polecimy. Dobra, niebieski został zniszczony. Dobra, jesteśmy na emeraldach. Sobie zbierzemy i pójdziemy na pana żółtego. W ogóle emeraldów nie ma. Dobra, pójdziemy sobie już normalnie. Mam nadzieję, że uda nam się. Mamy to. Więc wracamy do siebie teraz. Wraca żółty. Więc zbierzmy sobie emeraldy. I idziemy się z nim bić. Idzie tu. Chodź tu! Jest! Dobra, udało się! Wygraliśmy. Co? Aha! Nie zleciał. No nie! Gdzie on jest? Tu jest. Nie, gdzie on jest? Tu się chowa.
Nie! Nie! Co tu się dzieje? On się tam schował! Co jest? Myślałem, że już wygraliśmy. Musimy po niego pójść. Dobra, idziemy po niego. Wyszedł. Do siebie poszedł. Idziemy się z nim ostatecznie bić. Chodź tu. Nie! Jest! Dobra, teraz się udało! Teraz się udało wygrać z obudową. GG.
Myślę, że filmik Wam się spodobał i pamiętajcie, że 10 łapek pod tym filmem to podobny odcinek z Bedwarsów. A ja już kończę i do zobaczenia.